Przyłapałem żonę z dwoma facetami. Zniszczyłem ich wszystkich. I się zemściłem. Cześć wszystkim, mam 33 lata. Zanim przejdę do mojej historii, mam do was pytanie. Co byście zrobili, gdybyście przyłapali swoją żonę, kobietę, której bezgranicznie ufaliście, z dwoma mężczyznami w waszym wspólnym łóżku? Tak, moi drodzy, takie rzeczy też się zdarzają w życiu. Przejdźmy do historii i zobaczmy, co naprawdę się wydarzyło. Poznałem moją żonę, Martę, w kinie. Miała 29 lat. Przyszedłem na premierę filmu z kumplami, a ona była tam z grupą koleżanek. Od razu między nami zaiskrzyło i wkrótce zaczęliśmy się spotykać. Po roku wzięliśmy ślub. To, co zaczęło się jako zwykła sympatia, stało się bolesną i zarazem najpiękniejszą historią mojego życia. Na początku małżeństwa czułem, że ślub z Martą to prawdziwe błogosławieństwo. Byliśmy szczęśliwi razem i robiłem wszystko, co mogłem, jako mężczyzna i jej mąż, by wspierać jej marzenia i motywować ją do rozwoju. Pierwsze 2 lata naszego małżeństwa były naprawdę mocne. Marta była czuła, troskliwa i mądra. Powiedziałbym wręcz, była ucieleśnieniem wszystkiego, o czym marzyłem u kobiety. Świetnie gotowała, miała klasę i cudowny charakter, ale najbardziej ceniłem w niej szczerość. W tamtym czasie Marta pracowała w barze szybkiej obsługi, a ja byłem grafikiem w firmie zajmującej się projektowaniem banerów, billboardów i materiałów promocyjnych. Zarabialiśmy przyzwoicie, ale to ja pokrywałem większość domowych wydatków, bo Marta inwestowała swoje pieniądze w swoje marzenie. Jeszcze przed ślubem opowiadała, że od dziecka marzyła o tym, by zostać aktorką. Rodzice jednak nigdy nie wspierali tego pragnienia. Naciskali, by wybrała praktyczniejszy zawód. Kariera aktorska wydawała im się nierealna i niepoważna. Kiedy Marta zapytała mnie, czy nie będę miał nic przeciwko, jeśli spróbuję swoich sił w aktorstwie, bez wahania ją wsparłem. Sam nie zostałem tym, kim chciałem być, więc wiedziałem, jak to jest pragnąć czegoś z całego serca, ale nie mieć możliwości tego realizować. Wspierałem ją w zajęciach teatralnych, projektach wolontariackich, wszędzie, gdzie mogła doskonalić swoje umiejętności. Postanowiliśmy nawet, że w przyszłości pójdzie do szkoły aktorskiej, jak tylko uzbieramy wystarczającą sumę. Wspierałem ją, bo widziałem, że naprawdę ma talent. Bywała kapryśna, czasem zbyt dramatyczna, ale jej gra była przekonująca. Jeszcze zanim się poznaliśmy, zaliczyła kilka kursów i obejrzała chyba setki filmików o aktorstwie na YouTube. Była zdeterminowana i nie chciałem być tym, kto zniszczy jej marzenie. Postanowiliśmy nawet odłożyć decyzję o dzieciach do czasu, aż skończy studia.
Wierzyłem, że do tego momentu dostanie już porządne role w teatrze albo może nawet w filmie. Myślę, że to właśnie ja najmocniej motywowałem ją, by próbowała dalej, brała udział w projektach, pokazywała się. Chciałem, by ktoś ją dostrzegł i dał jej szansę. Robiłem wszystko dla jej sukcesu. Chciałem dla niej tylko tego, co najlepsze. Kiedy zapytała mnie o swoją aktorską przyszłość, nie byliśmy jeszcze nawet rok po ślubie. Wtedy między nami panowała pełna harmonia. Nie kłóciliśmy się w ogóle. Była jak słodka brzoskwinia. Szanowała mnie, doceniała i kochała. W ciągu tego pierwszego roku Marta cały czas wysyłała zgłoszenia na role wolontariackie przez internet. Ale bez skutku. W końcu Marta zaczęła się zniechęcać przez ciągłe odmowy i postanowiła skupić się na nowej pracy. Ale ja wciąż ją wspierałem, prosiłem, żeby nie rezygnowała i nie porzucała swojego marzenia. Na szczęście kilka miesięcy po naszej pierwszej rocznicy w końcu ktoś się do niej odezwał. Zaproszono ją na przesłuchanie do sztuki teatralnej, szukano nowych aktorów i aktorek. Marta była w siódmym niebie, gdy się o tym dowiedziała. Ja też szczerze się cieszyłem. Dodatkowym plusem było to, że przesłuchanie odbywało się w naszym mieście, więc miała czas na przygotowania. W dniu przesłuchania przeszła je pomyślnie i dostała rolę. Dosłownie promieniała, gdy mi o tym opowiadała. Jeszcze większym plusem było to, że aktorzy dostawali wynagrodzenie, a próby odbywały się głównie w weekendy. Nie spodziewałem się, że po rozpoczęciu prób Marta aż tak się zmieni. Przez pierwsze tygodnie wszystko wydawało się jak dawniej. Nadal rozmawialiśmy, żyliśmy jak zwykle. Jedyna różnica, prawie przestaliśmy spędzać wspólnie weekendy. Całe jej wolny czas zabierały próby. Wstawała rano, sprzątała, gotowała, wychodziła, a wracała późnym wieczorem. Nie podobało mi się to, ale nic nie mówiłem. Nie chciałem zepsuć jej pierwszej prawdziwej szansy. Poza tym płacili jej za weekendy więcej, niż zarabiała przez cały tydzień w barze. Z czasem zaczęła się między nami budować emocjonalna przepaść. Żeby się czymś zająć, zacząłem więcej grać w gry, spotykać się z kumplami, czasem zapraszałem ich do nas do domu. To byli moi przyjaciele ze szkoły i studiów. Ludzie, którym ufałem bezgranicznie. Pewnego razu, gdy gadaliśmy, opowiedziałem pierwszy am o zajęciach Marty, ile czasu teraz spędza na próbach. Jeden z moich przyjaciół, Eryk, powiedział: może powinieneś trochę bardziej na nią uważać. Krążą plotki, że niektóre aktorki, no wiesz, sypiają z reżyserami, żeby dostać rolę. Zbyłem go. Powiedziałem, Teresa nie jest taka. Nie zrobiłaby czegoś takiego. Przecież miała talent. Byłem tego tak pewien. Głupiec ze mnie. Później już jej nie komentowali, ale powtórzyli radę. Uważaj na nią. Mówili, że początkującym w środowisku aktorskim często odbija. Nie potraktowałem ich słów poważnie. Wtedy byłem 100% pewien, że Teresa nigdy nie zrobi niczego, co mogłoby zniszczyć nasze małżeństwo albo mnie zranić. Ale mimo zewnętrznego spokoju, ich słowa utkwiły mi w głowie. Zacząłem zadawać Teresie niepozorne pytania jakby od niechcenia. Szybko zauważyła, że się zmieniłem, zaczęła się irytować.
Mówiła, że stałem się podejrzliwy i nieufny. Musiałem przeprosić i powiedzieć, co dokładnie powiedział Eryk. Kiedy podzieliłem się z nią swoimi wątpliwościami, po prostu się roześmiała. Powiedziała: co ty zwariowałeś? Za bardzo cię kocham. Nie mogłabym i nie chciałabym cię zdradzić. Jesteś najlepszym mężem na świecie. Tylko głupia i niewdzięczna kobieta mogłaby cię zdradzić. Te słowa przyniosły mi spokój. Znowu jej uwierzyłem. Myślałem. Proszę bardzo. Dowód: Teresa jest wierna. Wszystko jest w porządku. Szkoda, że nie znałem wtedy prawdy. Po prostu robiła to, co potrafiła najlepiej, grała. Zdradzać zaczęła jeszcze zanim odbyliśmy tę rozmowę. W następnym tygodniu Teresa zmieniła się nie do poznania. Trudno to opisać słowami. Nasze rozmowy stały się napięte. Zniknęła radość, z jaką wcześniej wracała do domu. Kiedyś Teresa była jak dziecko, przychodziła i opowiadała mi wszystko, co działo się na próbach. Chociaż nigdy tam nie byłem, znałem z imienia wszystkich, z którymi ćwiczyła, wiedziałem, jak wyglądają i jacy są. Wszystko dlatego, że Teresa dzieliła się ze mną każdym szczegółem. Byliśmy tak blisko, że zawsze nie mogłem się doczekać jej weekendowych opowieści. Ale nagle to się skończyło. Oprócz dystansu, Teresa zaczęła się bronić na każdym kroku. Obrażała się niemal o wszystko, co mówiłem, nawet o stare żarty, które kiedyś ją rozśmieszały. Teraz traktowała je jak ataki. Potem odświeżyła garderobę, pojawiły się sukienki, które zakładała wyłącznie na próby i były dość odważne. Kilka razy wyraziłem niezadowolenie, ale mnie zignorowała, mówiąc, że to modne, a ja się nie znam. Myślałem wtedy, że po prostu chce dorównać innym aktorkom, które ubierały się bardziej krzykliwie. Wiedziałem, że lubi rywalizować strojem, więc zdrada była ostatnią rzeczą, jaka przychodziła mi do głowy. Podejrzenia zaczęły się pojawiać, kiedy co tydzień zmieniała fryzurę. I ciągle rozmawiała przez telefon z jakimś mężczyzną, którego przedstawiła mi jako partnera ze spektaklu. Pewnego razu zrobiła coś, co naprawdę wyprowadziło mnie z równowagi. Kiedy wyraziłem niezadowolenie, nakrzyczała na mnie i wyszła. To był pierwszy raz, kiedy tak się zachowała i od razu zrozumiałem, muszę coś z tym zrobić. Później, tego samego wieczoru, porozmawiałem z przyjaciółmi, gdy przyszli do mnie w odwiedziny. Powiedzieli, że Teresa na pewno mnie zdradza. Mimo wszystkich znaków i zmian w jej zachowaniu nie mogłem w to uwierzyć. Zrobiłem dla niej tak wiele. Sprzeczałem się z nimi, że może Teresa ma po prostu trudny okres i odreagowuje zmęczenie na mnie. Ale przyjaciele nalegali, jestem zaślepiony miłością, a jeśli chcę znać prawdę, muszę wynająć prywatnego detektywa. Nie podobała mi się ta myśl, że ktoś ma ją śledzić, ale przez nagłą zmianę w jej zachowaniu zgodziłem się.
W następnym tygodniu znalazłem detektywa w internecie i zatrudniłem go na 7 dni obserwacji. Trzeciego dnia, kiedy ją śledził, Teresa nie wróciła do domu po próbie. Następnego dnia, gdy wróciła, powiedziała, że była na urodzinach jednej z aktorek w klubie i nocowała z nimi w hotelu niedaleko, bo tak było bezpieczniej niż wracać późno do domu. Najdziwniejsze było to, że wcześniej nic mi nie powiedziała o tej imprezie. Dzwoniłem do niej do 3:00 w nocy. Kiedy w końcu odebrała, powiedziała, że nie słyszała telefonu przez głośną muzykę. Potem skłamała, że przecież mi mówiła o tej imprezie. Tylko ja niby nie słuchałem. Podejrzewałem, że kłamie, ale wiedziałem. Wkrótce poznam prawdę, bo detektyw obserwował ją przez cały tydzień. Nie dostawałem od niego żadnych wieści, ale gdy w końcu się ze mną skontaktował, byłem akurat w innym mieście, odwiedzałem rodziców. Byłem już w drodze powrotnej, gdy powiedział, że ma mi coś do pokazania. Zamiast jechać do domu, od razu ruszyłem do niego. Tymczasem Teresa nie wiedziała, że wracam tego dnia. Rozmawialiśmy dzień wcześniej, w piątek, i powiedziałem jej, że przyjadę dopiero w poniedziałek rano, chciałem zostać trochę dłużej u rodziców. Ale ostatecznie wróciłem w sobotę. Kiedy spotkałem się z detektywem, pokazał mi materiały, które całkowicie mnie rozbiły i odebrały mowę. Miał zdjęcia i nagrania Teresy z jakimś blondynem, który jak się okazało był jej kochankiem. Były zdjęcia, na których się całowali w samochodzie, chodzili razem na zakupy, jedli kolację. I wideo z tej samej nocy, kiedy rzekomo była na urodzinach jednej z aktorek w klubie i nie słyszała moich telefonów. Na nagraniu było wyraźnie widać, że całą noc spędziła z tamtym facetem. Najpierw poszli do klubu, a około 10 wieczorem pojechali do jego domu, gdzie Teresa została do rana. To znaczyło tylko jedno, widziała moje połączenia, ale świadomie je ignorowała. Byłem w szoku. Teresa wydawała się kobietą, z którą można zbudować życie, a ona to wszystko zniszczyła. Po tym, jak detektyw pokazał mi wszystkie zdjęcia i nagrania, powiedział coś jeszcze. Tamtego wieczoru śledził ją osobiście i teraz, właśnie teraz Teresa była ze swoim kochankiem w moim domu. Detektyw właśnie stamtąd wyszedł, żeby do mnie zadzwonić. Byłem tak wściekły, że miałem ochotę wszystko zniszczyć. Nie byłem w stanie prowadzić auta, więc detektyw sam mnie zawiózł do domu. Kiedy podjechaliśmy pod dom, zobaczyłem na podjeździe niebieską Toyotę Venza. Od razu ją rozpoznałem, to był ten sam samochód, który widziałem na zdjęciach i filmie. Zrozumiałem. Teresa była teraz z nim w środku, w naszym domu. Detektyw zaproponował, że pójdzie ze mną. Już nie pamiętam, czy się zgodziłem. Pamiętam tylko, że znalazłem się w środku. Otworzyłem drzwi do sypialni i zobaczyłem Teresę z dwoma mężczyznami w samym środku aktu. Oszalałem.
Nie wiedziałem, którego z nich zaatakować najpierw. Na Teresie było przezroczyste, jedwabne, erotyczne body, a jej ręce były skute kajdankami do ramy łóżka. Kiedy mnie zobaczyli, próbowali się zerwać, ale kajdanki i to uniemożliwiały. Rzuciłem się na blondyna, a drugi chwycił ubrania i uciekł jak szczur. Na szczęście detektyw wszedł ze mną i powstrzymał mnie przed zrobieniem czegoś, czego później bym żałował. Cały ten czas Teresa wciąż była przykuta do łóżka i zaczęła mnie błagać. Powiedziała, że wszystko źle zrozumiałem, że oni tylko próbowali scenę z przedstawienia. Ta idiotyczna wymówka tylko mnie dobiła. Miałem ochotę ją udusić, ale po prostu wyszedłem z pokoju i powiedziałem, że ma jej nie być w domu, kiedy wrócę. Detektyw powiedział, że wszystko nagrał i dał mi kopię nagrania. Nie wiedziałem, co z tym zrobić, ale i tak je wziąłem. Tę noc spędziłem u jednego z przyjaciół. Było mi tak wstyd. Przecież miał rację co do Teresy i jej nowej kariery aktorskiej. Ale najbardziej bolało mnie to, że urządziła sobie trójkąt w naszej sypialni. Na naszym łóżku. Kiedy następnego dnia wróciłem do domu, Teresa wciąż tam była. Nie poszła na próbę, chyba wiedziała, że przegięła. Kiedy ją zobaczyłem, złość mnie dosłownie zalała. Wyrzuciłem ją z domu. I wszystkie jej rzeczy wylądowały na trawniku. Błagała mnie. Mówiła, że popełniam błąd, że powinienem ją wysłuchać. Przez prawie godzinę stała na zewnątrz, wołając moje imię i prosząc, bym wpuścił ją z powrotem. Kiedy zobaczyła, że jej łzy nie działają, przeszła do ataku. Zaczęła mnie obrażać, wyzywać od najgorszych i w końcu odeszła. To wydarzyło się w zeszłym tygodniu. Dopiero teraz zdobyłem się na to, żeby o tym opowiedzieć, bo od tamtej pory nie mogę dojść do siebie. Do dziś nie rozumiem, jak to mogło dziać się tuż pod moim nosem. Przecież nie byłem tyranem. Nie kontrolowałem jej na każdym kroku. Dzieliliśmy się kosztami życia, ona robiła większość prac domowych, a ja panowałem nad emocjami, nigdy nie robiłem scen. Piszę to, bo czytałem historie mężczyzn, którzy ignorowali sygnały ostrzegawcze. Teraz z perspektywy czasu wiem, że powinienem był zacząć grzebać już wtedy, gdy przestała ze mną rozmawiać i nagle zmieniła styl ubierania. Ale czy na tym ma polegać małżeństwo? Że zaczynasz podejrzewać żonę o zdradę, bo kupiła sobie nowe ciuchy albo mówi, że jest zmęczona po pracy? Nie sądzę. Najgorsze jest to, że od tamtej pory ciągle do mnie dzwoni. Wciąż myślę o tym, by pokazać to nagranie jej reżyserowi. Dowiedziałem się, kto był drugim facetem z wideo i okazało się, że spotyka się z reżyserem Teresy, który jest homoseksualistą. Wyobrażam sobie, jak bardzo się wścieknie, gdy dowie się, że Teresa uwiodła jego faceta. 3 dni temu Teresa znów przyszła do mojego domu. Wyglądała fatalnie, spuchnięta od płaczu, zrozpaczona. Wtedy akurat byli u mnie przyjaciele. Nie powiedzieli jej ani słowa, ale ich spojrzenia i postawa mówiły wszystko. Widać było, że ją to dotknęło. Zaczęła krzyczeć: tak, Michał? Pozwolisz swoim kolegom tak traktować żonę przez jakąś głupią sprzeczkę między nami?
Stała na ganku, błagając mnie o przebaczenie. Ja siedziałem w środku i tylko słuchałem. Ale kiedy bez wstydu wypowiedziała te słowa, wyleciałem z domu gotowy powiedzieć jej wszystko, co myślę. Na szczęście mój przyjaciel mnie powstrzymał. Byłem tak wściekły, że gotów byłem się z nią bić. Chciałem, żeby to wszystko chociaż coś znaczyło. Przed odejściem Teresa urządziła scenę, przypominając mi o wszystkich naszych przysięgach, że mieliśmy się razem zestarzeć. To mnie doprowadziło do szału, ale nie mogłem już nic powiedzieć. Zapytała o akademię teatralną, którą obiecałem opłacić. Miałem ochotę odpowiedzieć. Idź po wsparcie do swojego kochanka, ale tylko milczałem, pragnąc, żeby wreszcie wyszła. W końcu opuściła dom ze spuszczoną głową. Skontaktowałem się już z prawnikiem rozwodowym. Gdy tylko dokumenty będą gotowe, trafią do niej do podpisu. A jeśli chodzi o zemstę, postanowiłem zrobić to, co mi radzono, pokazać nagranie reżyserowi. Wiedziałem, że to nie zniszczy kariery Teresy z dnia na dzień, ale na pewno przekreśli wszystko, nad czym pracowała przez ostatnie miesiące. Sam fakt, że przespała się z facetem swojego reżysera, jeszcze bardziej mnie do tego zmotywował. Zajęło mi 2 tygodnie, by znaleźć reżysera przez internet i umówić się z nim na spotkanie. Zainteresował się, gdy powiedziałem, że mam wideo, na którym jego partner i Teresa są razem. Przyszedł i od razu pokazałem mu nagranie. Reżyser był tak rozczarowany i załamany, że się popłakał. Przyznał, że podejrzewał zdradę, ale nie miał dowodów. Powiedział, że jego partner zdradził go już wcześniej, ale wtedy wybaczył, zwalił wszystko na alkohol. Mało mnie to obchodziło. Bardziej interesowało mnie, co zamierza zrobić z Teresą i jej kochankiem. Gdy zapytałem, powiedział, że jeszcze nie wie. Odpowiedziałem, że byłoby słabo po prostu i am to odpuścić, zwłaszcza po takim upokorzeniu. W końcu reżyser zwolnił Teresę i tego blondyna. Nie wiem, czy zerwał z partnerem, ale Teresa została z niczym. Kiedy ją wyrzucili, poczułem czystą satysfakcję. Obserwowałem, jak miesiące jej pracy rozsypują się w pył. Chciałem, żeby poczuła, jak to jest dawać z siebie wszystko, a potem wszystko stracić przez drugiego człowieka. W tym czasie dokumenty rozwodowe były już gotowe i mój prawnik je wysłał. W dniu, w którym Teresa je otrzymała, zadzwoniła do mnie. Błagała, żebym nie niszczył tego, co budowaliśmy przez lata. Powiedziałem, że to ona wszystko zniszczyła, w momencie, gdy tylko zaczęła myśleć o zdradzie. Powiedziałem też, że to ja pokazałem wideo reżyserowi i sam przekreśliłem jej ostatnie miesiące kariery. Wiedziałem, że to ją rozwścieczy i tak się stało. Zarzuciła mi zazdrość i stwierdziła, że nienawidzę tego, że jej się udało podążać za marzeniem, a mnie nie. Po prostu się zaśmiałem, bo wiedziałem, że próbuje odwrócić wszystko na swoją korzyść i się rozłączyłem. 2 tygodnie temu podpisała papiery. Jestem już wolny. Tak to boli. Ale cieszę się, że nie ma jej już w moim życiu. Po tym, jak uwolniłem się z tego koszmaru, postanowiłem zacząć nowy rozdział. Teraz skupiam się na sobie, pracy, przyjaciołach i być może kiedyś na nowej miłości. Miłości, która będzie oparta na zaufaniu, a nie na iluzji. Historia z Teresą była dla mnie lekcją.
Zdradę da się przeżyć, a zemsta czasem przynosi ulgę. Na tym kończy się moja opowieść. A wy napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej historii. Jeśli macie jakąś bardzo ciekawą historię z życia, podzielcie się nią w komentarzach, z przyjemnością ją przeczytam. A pod wideo i w pierwszym przypiętym komentarzu znajdziecie adres e-mail, na który możecie przysyłać mi swoje historie, za waszą zgodą mogę je również opowiedzieć. Myślę, że będzie to ciekawe. Subskrybujcie kanał i dziękuję, że dotrwaliście do końca. W przyszłości czeka was jeszcze więcej niesamowitych historii.